Siemaneczko, z jestem Ksawery i witam was na moim kanale Ksawi Program Pyszny. Dzisiaj przedstawię Wam zestaw Lego Star Wars dowódca droidów. No i w sumie pokażę Wam pudełko, bo coś więcej. No, jak się domyślacie po pudełku, ojej, tablet, ale jak się domyślacie po pudełku, jest to Star Wars, bo pisze Star Wars, jest napis Lego, więc jak najfajniej. No na pudełku z tyłu, tutaj mamy takie droidy, które zbudujemy. Wypadło mi, bo były obciążniki takie, żeby mi to coś przechylało do przodu, ale ja musiałam to zrobić, czekajcie. I teraz z tyłu opakowania znajdują się, pokażę Wam z bliska, tutaj jest droid, czekajcie. Tutaj mamy droida, wam pokażę, czekajcie. Tutaj mamy droida Gong. Możecie go widzieć na odwrót, bo mam inaczej ustawioną kamerę, ale tutaj pisze Gong. No i tam są w sumie jeszcze jest, są jeszcze w sumie dwa inne roboty, nie wiem czy widać, ale okej, więc przejdźmy w sumie już pudełko odstawię. Muszę podnieść tam obciążnik drugi. No i teraz przedstawię Wam w sumie, jakie tutaj mamy droidy. No, pierwszy droid jest droidem tym, czyli droidem Gong. Pokażę Wam go z bliska. No i to jest taki droid. Nie? Taki. I on robi takie fajne rzeczy. Znaczy i on jest oczywiście ze Star Wars. Pokażę Wam, jak wygląda. Tak wygląda od góry, z przodu, z boku i tu. I jeszcze od dołu. Tak wygląda, więc myślę, że super fajny. Teraz drugi. R2-D2, czyli R2-D2, pewnie go znacie, bo jest popularny w Star Warsach. Proszę. Mamy R2-D2, tak się prezentuje z przodu, tak od góry, tak z tyłu, no i tak od boku. Włożymy go sobie właśnie teraz. I jest trzeci droid mysz, tak zwany. No i on wygląda tak. Może być coś nierówne, bo odczepiło mi się coś tam i muszę go jeszcze naprawić, więc, ale myślę, że jak na razie to super.
I teraz chcę wam powiedzieć jedną rzecz, bo tam na pudełku jest pokazane, że na przykład mamy ten, mamy tutaj jest, aż go włączyłam. Z tyłu tutaj mamy dziurę na moduł i wszystko jest tu przygotowane, żeby tutaj przyczepić, bo można zbudować wszystkie. Czekajcie, bo mu głowa odpadła. Ja dzisiaj pokażę wam w sumie też R2-D2, bo te dwa nie najlepiej mi działają. Okej, więc ja go tutaj postawię, to spadnie. No nie spadaj, dobra. Więc mamy go tu. I tam leży coś na nim, ale to przepraszam was bardzo. No i każdy miał taką dziurę. Tutaj też jest dziura, ale w nim mamy motor hub, czyli movie hub. No i to one są przystosowane, że można wszystkie zbudować. Później wkładamy tam moduł. Tutaj się wkłada od dołu. No i teraz mam właśnie ten moduł i w sumie popatrzcie, pokażę wam, nie wszystko, ale żeby na przykład w nim wymienić moduł, to odczepiamy to i tutaj mam na przykład niebieskie. Niebieskie do niebieskiego, żeby ułatwić. I tutaj mamy go. Go mamy. I tu z tyłu mamy silnik i to się wyjmuje, tutaj się wyjmuje takie bolce po bokach. Takie. Ale w sumie teraz przyłączę już, bo pokażę wam funkcję tego jednego robota. Jeżeli dacie 20 łapek w górę, to zrobię funkcję droida myszy. Drugą część. No i tutaj kładziemy go i teraz tak. Jeszcze do zestawu dołączyli, bo tu są dodatki różne tych naszych robotów. Czekajcie, muszę wyjąć, bo nie ma ich. Dobra, mam. Tutaj są w ogóle jeszcze misje i takie rzeczy. Paczka z numerem 12. To jest ostatnia paczka. Czekajcie. Złapiemy to jakoś, żeby było widać. To jest 12 paczka. Paczka numer 12, o teraz widać, widzicie? No i przepraszam, że tak palcem niby, ale to ja nagrywam na słabej kamerze. I tutaj mamy taki dodatek mniej więcej. Tutaj są różne, z tego się buduje dodatki, więc ja teraz sobie położę te dodatki tam. I w sumie pokażę wam, bo przyda nam się tablet. Ojej. Okej, przyda nam się tablet. Przepraszam, bo cały czas mi coś upada, ale patrz. Przyda nam się tablet.
Włączamy aplikację tak zwaną. Ona jest Lego Boost Star Wars. Taką, znaczy teraz tak pokazuję. I to się będzie włączę. To się włącza i przy okazji zasubskrybujcie mój kanał i zalajkujcie i kliknijcie dzwoneczek, żebym miał dużo powiadomień, bo to mnie bardzo cieszy i motywuje, żeby zrobić kolejny film. Jeżeli będzie 30 subskrypcji, to nagram film z tatą. O, tu już słychać muzykę ze Star Wars. Tak naprawdę to mamy bardzo dużo możliwości programowania. Czekajcie, pokażę wam może możliwości naszego. W sumie pokażę wam, bo tutaj była budowa, więc kliknę sobie na takie coś. Patrzcie, no i teraz mam takiego gościa i klikamy w te klocki. I tutaj mamy trzy nasze droidy. Nie wiem, czy je dobrze widać, ale myślę, że dobrze. No i ja na przykład wybiorę sobie R2-D2. Klikamy play. I tutaj pokazuje nam, żeby usunąć z Konga, usunąć z tego. Tutaj mieliśmy przygotowania takie. Tutaj mamy składanie. Tutaj mieliśmy misję. Ok. Ładuje nam się takie coś, co było na początek, więc ja to w sumie wyłączę. Bo to jest takie, jakby wam to powiedzieć, to jest no tak zwana misja początkowa. I w każdym robocie jest taka jedna, jak się go zbuduje, żeby po prostu zrobić. I teraz ja sobie wejdę na przykład, żeby pokazać wam właśnie możliwości tych trzech. Pokażę wam możliwości R2-D2. To jest taki, że po drugiej misji możemy, to są misje i w ogóle, czekajcie, stworzymy sobie nowy projekt, sobie stworzymy. Nie? Więc czekajcie, no i ja wam pokażę i ja ustawię jakiś najprostszy program. Więc w sumie widzimy się, jak już ustawię najprostszy program dla tego droida, żeby coś robił. Dobra, więc ja już jestem. O, ułożyłem program. I teraz klikamy, moi drodzy, ten żółty znaczek play i pokażę wam, co robot robi. Ułożyłem najprostszy program, że jedę do przodu 2, nie wiem co to ile, ale mniej więcej tak on wygląda. No jedzie do przodu i takie cieszy się, no i później wyłącza się. Więc proszę.
On jedzie. On tu robi nam. Cieszył się. Teraz się wyłączył. No i <laughs> jeszcze się nie wyłączył, ale się wyłącza. Myślę, że super zestaw w sumie klocków Lego, bo on robi. <laughs> Muzyczka jest. I się wyłączył. Ojeju, wyjechało i za ekran, mój drogi. I się wyłączył. No i no to wszystko, ale jeszcze wam pokażę, bo mamy taką jakby zwaną, co to było, nie wiem, coś tam, ale tam są wszystkie misje dla różnych robotów, więc ja wam pokażę sobie to. To nie jest chyba, znaczy to jest bardzo fajna aplikacja, myślę, polecam. Nie wiem, co to było. Kasyno, kasyno chyba. I patrzcie, tutaj mamy, tutaj misję zrobiłem do niektórych. No. Myślę, że super. Odłożę go. Cena to około 700 zł, jak na jakoś tak na Allegro jak kupicie. I jeszcze można wejść w taki statek. Czekajcie, pokażę wam. Co dalej nie jest naprawione. Trzeba zbudować wszystkie trzy droidy, żeby naprawić statek. Ja weszłem do statku. Tatunie tu pisze. Czekajcie, może teraz zauważycie. Tatunie? A i tam pisze tatunie w każdym bądź razie. Bo coś tam źle kamerę ustawiłem, ale to w sumie tyle. No i to w sumie tyle w tym odcinku. No i zapraszam Was na kolejne odcinki, o subskrypcję i o łapeczkę w górę. Pamiętajcie, 20 łapek w górę to kolejny odcinek już z droidą myszą, z droid mysz tak zwany. Czekajcie, on tu sobie siedzi, nie? I w sumie pokażę Wam, jak wygląda na przykład jeden dodatek. Takie tarcze, takie coś robiłem na przykład. To oni, nie wiem, czy to coś tam odpadło, ale no to jest fajne. Jeżeli dacie 15 łapek w górę, to zrobię to, znaczy 20, to pamiętajcie, że będzie odcinek z Z droid mysz. No i w sumie pamiętajcie o subskrypcji kanału i łapeczki w górze i o kliknięciu dzwoneczka, bo to jest dla mnie bardzo ważne, motywuje mnie do robienia kolejnych filmów. I jak ktoś napisze hashtag droid, to przypnę mu w serduszko. Więc to na tyle by było dzisiaj. Pa!